Halo, cześć, witam Was na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Jako że mamy już lato, der Sommer, dziś przygotowałem garść niemieckich idiomów i zwrotów z owocami. Zaczynamy! Słowo owoc możemy w języku niemieckim wyrazić na dwa sposoby. Pierwszy z nich to das Obst, das Obst, a druga możliwość to die Frucht, die Frucht. Liczba mnoga die Früchte. Natomiast liczba mnoga od wyrazu das Obst pozostaje niezmieniona. I powiedzenie z tym słówkiem verbotene Früchte schmecken am besten, czyli zakazany owoc smakuje najlepiej. Verbotene Früchte schmecken am besten. Zaczynamy od jabłka, czyli der Apfel. Liczba mnoga die Äpfel. I idiom z tym owocem to Der Apfel fällt nicht weit vom Stamm, czyli niedaleko pada jabłko od jabłoni. Der Apfel fällt nicht weit vom Stamm. Inny idiom z owocem jabłko to für einen Apfel und ein Ei, czyli bardzo tanio. Für einen Apfel und ein Ei. Następnie gruszka to die Birne. Liczba mnoga die Birnen. I idiom z tym owocem to eine weiche Birne haben, czyli mieć nie po kolei, być niespełna rozumu. Eine weiche Birne haben. Jeśli teraz połączymy ze sobą dwa owoce, gruszkę i jabłko, i powiemy Äpfel und Birnen zusammenzählen, będzie to oznaczać łączyć ze sobą dwie sprzeczności. Äpfel und Birnen zusammenzählen. Kolejny owoc to cytryna. Die Zitrone. Liczba mnoga die Zitronen. I idiom z tym słówkiem mit Zitronen gehandelt haben. Przeliczyć się. Mit Zitronen gehandelt haben. Możemy także powiedzieć jemanden wie eine Zitrone ausquetschen, czyli wycisnąć kogoś jak cytrynę. Jemanden wie eine Zitrone ausquetschen, a więc wycisnąć na przykład z kogoś pieniądze. Die Nuss to z kolei orzech. Die Nuss. Liczba mnoga die Nüsse. Und ein Beispielsatz.
Für jemanden eine harte Nuss sein, czyli być dla kogoś twardym orzechem do zgryzienia. Für jemanden eine harte Nuss sein. Możemy też powiedzieć eine taube Nuss sein, co będzie oznaczać, że coś nie jest warte złamanego szeląga. Eine taube Nuss sein. Następnie czereśnia. Die Kirsche. Liczba mnoga die Kirschen. I idiom z tym owocem: Mit jemandem ist nicht gut Kirschen essen, czyli trudno z kimś wytrzymać. Mit jemandem ist nicht gut Kirschen essen. Następnie die Erdbeere. Truskawka. Liczba mnoga die Erdbeeren. I zrywać truskawki to die Erdbeeren pflücken. Die Erdbeeren pflücken. Słówko czasownik pflücken możemy odnieść do wszystkich owoców, jeśli je zrywamy. Die Wassermelone to z kolei arbuz. Liczba mnoga die Wassermelonen. Możemy powiedzieć die Wassermelonen sind schon reif, czyli arbuzy są już dojrzałe. Die Wassermelonen sind schon reif. Die Orange, pomarańcza. Liczba mnoga die Orangen. Sich orange färben, przybierać kolor pomarańczowy. Sich orange färben. Winogrona to po niemiecku die Weintrauben. Die Weintrauben. I wyrazu Trauben możemy użyć w sformułowaniu eine Traube von Menschen, czyli na przykład garstka ludzi. Eine Traube von Menschen. I na koniec die Banane. Banan, liczba mnoga, die Bananen. Możemy powiedzieć die Bananen sind weich und süß, czyli banany są miękkie i słodkie. Die Bananen sind weich und süß. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten vlog był dla Was pomocny. Jeśli tak, to będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał. Widzimy się w następnym vlogu. Also bis zum nächsten Mal. Bis bald. Tschüss.